Prace profesora Henryka Sikory to nie tylko podróż śladami różnych kultur. Artysta łączy materię, naturę i filozoficzną refleksję. Jego proces twórczy to ciągły dialog z formą i czasem.
Materia, no to nie będziemy odnosić się do filozofii żywiołowców, ale jesteśmy bliżej i bardziej inspirowana kulturą śródziemnomorską, grecką, rzymską. No i jest filozofia współczesna. To jest cykl rzeźb, chusty, sarkofagi. Ja nie pracuję nigdy nad jedną rzeźbą, ja pracuję cyklami. I po prostu nigdy nie jest jedna rzeźba skończona, kończy się cyklem.
Ulubionym materiałem twórcy jest drewno, które postrzega jako żywy organizm. To tworzywo, które potrafi mówić, zmieniać się, a nawet zaskakiwać.
Według profesora no, materia drewna, budulec drewna ma duszę i pan profesor wspaniale tutaj z tym materiałem operuje. I sam jak wiele razy mówił, drewno żyje, drzewo żyje. Różne dźwięki może wydawać w trakcie pracy, może pękać, może zmieniać kolor, swoje barwy, może trzaskać, a może nawet straszyć.
Podoba mi się bardzo. Trafiłam tutaj właściwie przez przypadek, ale cieszę się. Bardzo fajnie było posłuchać e, artysty, jak opowiada o swoich dziełach, no bo często dość odwiedzamy te wystawy poza wernisażami, a fajnie jest też coś usłyszeć o tej sztuce.
Spotkanie ze sztuką to nie tylko podziwianie formy, ale też początek nowych pasji. Organizatorzy wierzą, że wśród odwiedzających są przyszli artyści.
Zapraszamy czytelników, zapraszamy studentów i zachęcamy do studiowania u nas na uniwersytecie, na Wydziale Sztuki. Może nawet jeszcze się zdarzyć, że tutaj absolwenci i uczniowie, studenci profesora będą również mieli okazję tutaj kiedyś zaprezentować swoje prace.
Profesor Henryk Sikora jest wykładowcą w Instytucie Sztuk Wizualnych U J K. Prowadzi pracownię rzeźby. Wystawę prac artysty można oglądać do końca roku w Bibliotece Uniwersyteckiej.